To wszystko, co się teraz dzieje, nie zmierza ku śmierci. Z Ewangelii według świętego Jana. Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez dwa dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znów do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od czterech dni spoczywającego w grobie. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus, ponownie okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie.
Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów, przy, Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej. Śmierć jest naszym największym problemem i dzisiaj tego chyba bardzo szczególnie doświadczamy. Rzeczywiście wobec sytuacji tej zarazy, wobec tych wieści, które nas dochodzą z Włoch, z Hiszpanii, gdzie ludzie umierają, gdzie nekrologi zajmują czternaście stron w gazetach, gdzie są tragedie ludzkie i dramaty bezsilności w służbie zdrowia. Dziś szczególnie czujemy się przygnieceni przez ten cień śmierci, który nam towarzyszy. Rzeczywiście to śmierć powoduje, że wszyscy lękamy się o przyszłość, o to, jak będzie, co będzie. I ten lęk powoduje, że też podejmujemy nieraz błędne życiowe decyzje, nie postępujemy według pragnienia miłości, pragnienia bycia dobrym, pragnienia bycia darem dla innych, ale często postępujemy według obaw o nas samych, o to, żeby nas ktoś nie skrzywdził, żebyśmy nie odczuli jakiegoś zła, żeby nam, naszej rodzinie się nic nie stało. Lękamy się tego i efekt jest taki, że postępujemy według naszego egoizmu, naszych złych pragnień. To wszystko dlatego, że gdzieś z tyłu głowy zawsze mamy to, że nasze życie się gdzieś kończy. I co będzie, jeśli się skończy, a my nie będziemy szczęśliwi?
Dlatego śmierć jest czymś takim, czego się najbardziej boimy, co nas najbardziej przeraża i co nas najbardziej dołuje. I teraz dlatego ten czas zarazy jest szczególnie trudny. Ale Jezus mówi, choroba ta nie zmierza ku śmierci. Mówi tak do Łazarza i mówi tak dzisiaj do nas. Ktoś, kto uważnie zasłuchał się w słowa tej Ewangelii, mógłby powiedzieć, no jak to? Nie zmierza ku śmierci. No ale przecież ten Łazarz wziął i umarł. Jak to nie zmierza ku śmierci? To, co Jezus yy, jakoś tutaj minął się z prawdą? Ale Jezus nie minął się z prawdą. Jezus powiedział prawdę, tylko On powiedział taką prawdę, która jest dla nas czasem niezrozumiała. Faktem jest, że no, jest, Łazarz umarł i Jezus specjalnie czekał, żeby Łazarz umarł i jeszcze w dodatku czekał kolejne dni. Kiedy posłyszał o jego chorobie, mówi Ewangelia, pozostał przez dwa dni tam, gdzie przebywał. I dopiero potem powiedział, chodźmy do Judei. I kiedy z Galilei do Judei się idzie dzień albo dwa, kiedy dotarli do Betanii, zastali Łazarza już cztery dni leżącego w grobie. Już jego ciało się rozkładało i śmierdziało, jak to potem powiedziała też siostra zmarłego Marta. Dlaczego Jezus czekał specjalnie, że ten Łazarz umrze? Bo Jezus ma wszystko pod kontrolą. Bo Jezus cały czas wie, co się dzieje i zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje. To Bóg jest Panem historii i to On kreuje tą historię. To On ustawia ten cały scenariusz, w którym żyjemy, tak żeby w tym scenariuszu tych dwóch protagonistów, czyli Bóg i ja, albo ty, mogło wejść w dialog, poznać się lepiej i w sobie zakochać.
Dlatego Jezus czeka, żeby Łazarz umarł, bo ma w tym wszystkim jeszcze lepszy plan. Bo Bóg dopuszcza pewne zło tylko wtedy, kiedy chce z niego wyciągnąć jeszcze lepsze, jeszcze większe dobro. Kiedy Jezus przybywa do, do domu Łazarza i Marta dowiaduje się o tym, że on tu jest, przychodzi do Jezusa, wzruszające jest to spotkanie. Marta w gruncie rzeczy nie, nie ma pretensji do Jezusa. Ona go kocha. Mówi do niego tylko: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Ale i tak wiem, że Bóg ci wszystko da, o co byś Boga prosił. Jezus jest dla Marty ogromnie ważny. Jest dla niej bardzo bliski, ona go kocha. Ale go nie rozumie. Kiedy Jezus mówi, brat twój zmartwychwstanie, Marta yy, odpowiada według nauki Jezusa. Wiem, powstanie w czasie zmartwychwstania, w dniu ostatecznym. Ale Jezus wtedy do niej mówi ważne słowa. Mówi, to ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. A kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Dziś z tym pytaniem Jezus zwraca się do mnie i do ciebie. Czy my wierzymy, że śmierć tak naprawdę jest pokonana? Zmartwychwstały Jezus przyjdzie do świętego Jana i powie: oto ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec, pierwszy i ostatni. Byłem umarły, a oto żyję i mam klucze śmierci i otchłani. Przyjdzie Jezus do swojego apostoła zmartwychwstały i powie: patrz, nie ma takiej śmierci i nie ma takiej otchłani, do której bym nie miał kluczy. Ja jestem Panem i ja jestem Alfa i Omega. Alfa i Omega to pierwsza i ostatnia litera greckiego alfabetu. Tak jak my mówimy, że coś tam jest załatwione od A do Z. Więc yy, yy, właśnie zawsze śmierć miała to ostatnie słowo w życiu człowieka. Kończyła wszystko definitywnie. Ale Jezus mówi, to ja jestem teraz Alfa i Omega. To ja mam ostatnie zdanie w kwestii śmierci i życia.
I to dlatego, zobaczcie, Jezus mówi te słowa, ta choroba nie zmierza ku śmierci. Ta zaraza, ten koronawirus nie zmierza ku śmierci. To wszystko, co się teraz dzieje, nie zmierza ku śmierci. Zmierza ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. I wskrzesza Łazarza. Chrystus zmartwychwstały dokonuje czegoś więcej niż tylko wskrzeszenia Łazarza, bo wskrzeszony Łazarz kiedyś tam i tak później umarł. Ale ten wskrzeszony Łazarz nie umarł już na wieki i my też nie umieramy na wieki. Bo każdy, kto wierzy Jezusowi Chrystusowi, kto do Niego należy, kto otrzymał Jego ducha, ma w sobie Bożą naturę, która umrzeć nie może, bo ma zwycięstwo nad śmiercią. I dlatego my, chrześcijanie, nie umieramy. Kiedy przychodzi śmierć biologiczna, natura Boża, która jest w nas, przeprowadza nas przez śmierć prosto w ramiona kochającego Ojca, naszego Taty, który jest w niebie. I dlatego my nie musimy się tak bardzo bać yy, śmierci, zarazy, kryzysu finansowego i gospodarczego, który potem przyjdzie, zwolnienia z pracy, yy, różnych rzeczy, które są trudne i wobec których yy, jesteśmy bezsilni i nie mamy rozwiązań. Bo my wiemy, że Jezus przyjdzie i powie: odwagi, nie bój się. To ja zwyciężyłem śmierć i mam dla ciebie to zwycięstwo. I wyobraźcie sobie tą sytuację tej Marty i Marii, kiedy zobaczyły swojego brata zmarłego, jak żyje. Rzeczy niemożliwe stają się możliwe w Jezusie Chrystusie. Dlatego, bracia i siostry, odwagi. Mamy teraz ten czas trudny, ale mówi dzisiaj Jezus do mnie, do ciebie, ta zaraza nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej.
I zobaczcie, już dzisiaj te świadectwa, które są z Włoch, już one świadczą o tym, jak wielu ludzi dzięki tej zarazie narodziło się do życia wiecznego. Jak wielu nawróciło się do Chrystusa, powierzyło się Jemu, narodziło się z wysoka. Jak wielu zaczęło żyć tym życiem, którego już się nie da zniszczyć. I myślę, że również i tu u nas będziemy tego doświadczać. Dlatego, kochani, miejmy tą ufność w Panu, bo my mamy tego, który przychodzi zmartwychwstały, pokazuje swoje chwalebne rany i mówi: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. I pamiętajmy w modlitwie o tych wszystkich, którzy nie mają tej nadziei, o tych wszystkich, którzy dziś rzeczywiście są steroryzowani wobec tej perspektywy zakończenia życia, tego, że co się może wydarzyć. Pamiętajmy o nich w modlitwie, bo to jest dla nich czas szczególny, czas łaski, czas, kiedy mogą spotkać Chrystusa. I pamiętajmy też w modlitwie o tych, którzy są szczególnie osamotnieni. Pamiętajmy też w naszych modlitwach o służbie zdrowia, tych braciach i siostrach, którzy nieraz heroicznie pracują po osiemnaście godzin na dobę, żeby posługiwać tym chorym, bo wszyscy jesteśmy jedną rodziną w Chrystusie i dziećmi naszego Ojca, który jest w niebie.